No i tutaj widzicie, tu jest zaznaczony kierunek normalny, czyli w tom jest normalnie, w tom jest przeciwnie, tak jest przeciwnie. Wiertarka i odpalamy dziada. Silnik przyspawany póki co punktowo, tak żeby w razie czego można było jeszcze to mocowanie lekko zmodyfikować. Ale oczywiście bez komplikacji no, nie mogłoby być. Chcąc założyć i naciągnąć łańcuch, chciałem wrzucić luz na zębatce zdawczej i w tym momencie się przycięła skrzynia. Nie wiem dokładnie co, o, o co chodzi. Będę musiał rozpołowić silnik, bo stanęła i po prostu jest między biegami, nie ma ani luzu, ani żadnego biegu wbitego i stoi w miejscu. Wykrzeczyło się i, i tyle. Ale na razie pościągam te wszystkie naprężenia, linki i tak dalej i spróbuję go zrzucić na dół. Może po prostu jak go odwrócę, to się coś magicznie odblokuje, ale wątpię, bo wcześniej chodził normalnie w tej pozycji. Ale nie ma co tutaj gdybać, trzeba to po prostu zrobić. Najwyżej go rozpołowię i, i trudno już.
Silnik rozdarty na pół, tak jak widzicie, jest w tragicznym stanie. Tłok już w ogóle nie trzymał. Z tym wałem to nawet nie wiem, co się stało, że jest taki niebieski, czy się tak przegrzał, czy od jakiegoś oleju, ale jest dosłownie niebieski. No i tak. Ta sprężyna z tym całym kopnikiem jest mi zupełnie niepotrzebna. Cały ten mechanizm wyrzucę. To zamontuję już kiedyś, jak będę składał ten silnik pod tego drugiego komara. Ta zębatka może w sumie zostać, ona nie będzie przeszkadzała. I teraz pytanie, co tu się zacięło, że to nie działało? Bardzo możliwe, że po prostu się przycięło. Jak to czasami bywa w komarze, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Ale tutaj raczej zęby wyglądają ok od tych synchronizatorów. Jeszcze ten drugi bieg zobaczymy. Zębatka od drugiego biegu też wygląda ok. Najprawdopodobniej przyczyną było to, że ta sprężyna się wykrzaczyła, urwała czy tam zerwała, wypadła z mocowania i ona mogła blokować te, te, ten mechanizm. Gdzieś się po prostu wcięła między tryby i tyle z tego było. Wszystko raczej wygląda ok. No nic. Nie będziemy szukać dziury w całym, złożę to z powrotem i, i pewnie powinno działać. Jeśli to był ten kopnik, to faktycznie nie powinno być problemu. Na potrzeby chwili, jak nie ma jeszcze oleju tutaj, bo nie będzie w tej próbie, przesmaruję to po prostu miedzianką trochę. Sam ten wybierak, żeby się czasem tutaj nie przycięło, bo możliwe, że i tutaj się przycięło. Dlatego lepiej zapobiegać, niż później się męczyć.
Jak widzicie, silnik siedzi już w ramie, biegi działają, czyli najprawdopodobniej e, przez tą sprężynę właśnie e, się zacięło. Gdzieś ona musiała wejść między tryby i, i wszystko stanęło. Teraz y, zamontuję tak prowizorycznie silnik, bo to, to mocowanie nie jest jeszcze przespawane, tutaj jeszcze chwilę nie będzie. Ale tak, żeby tylko spróbować go odpalić, na pasie go zepnę do ramy i, i będę próbował naciągnąć już łańcuch. Ale wcześniej jeszcze muszę założyć dekiel od sprzęgła, żeby, bo, bo tędy będzie szedł ten pas. Prowizorka Prima Sort jest spięta na takim dość mocnym pasie, dociśnięte tutaj do drewna i to jest tak drugi punkt podparcia. Trzyma się tak, że myślę, że kawałek się uda przejechać. Na razie złożę, na razie założę łańcuch, a raczej łańcuchy stare, jeden przytnę i je połączę. Zobaczę wtedy, ile mi będzie trzeba ogniw i jak to się będzie prezentowało. Poprawiłem trochę tą szczelinę na łańcuch, teraz już jest ok. Ale pojawił się kolejny problem, czyli ten mechanizm, a raczej miejsce, w którym się montuje linkę do tego mechanizmu zmiany biegów w kole, przeszkadza łańcuchowi. I tak miałem to przespawywać, żeby ta linka nie wchodziła tutaj, tylko była w tym kierunku, więc to po prostu odetnę w tym momencie. To będę musiał później przespawać mniej więcej w ten sposób, tak żeby linka szła wzdłuż tej rury i dalej do manetek. Miałem składać go na tych starych łańcuchach, ale się okazało, że różnią się troszeczkę zapięcia i są minimalnie innej szerokości, więc nie uda mi się na nich złożyć. Dlatego w ruch muszą pójść nowe łańcuchy. One są już takie same, złote, czuć pieniądz i w ogóle. I na nich spróbuję Zapleść już to. A szkoda będzie go ciąć, no ale na przymiarkę muszę. Najwyżej później, jak już sobie złapię długość ogniw, ilość ogniw, ile mi tutaj trzeba, to wymienię te, ten łączony złoty łańcuch na jakiś jeden, żeby był niecięty, tylko fabrycznie zarobiony. Przerwa przerwą, ale wracamy już do zabawy. Miejsce na łańcuch od dołu, żeby nie ocierał o, ten, o tą rurę. Muszę po prostu przyciąć ją, tak jak już sobie zaznaczyłem, w którym miejscu naprężony łańcuch idzie. Póki co ją tylko odetnę, a kiedyś jeszcze w miejscu, gdzie jest odcięta, wspawam po prostu blachę tak w poziomie i jakiś kawałek plastiku, coś jak ślizgacz dla łańcucha tam będzie, gdyby miał pracować ten łańcuch, chociaż tutaj nie powinien za bardzo podskakiwać, bo wahacza nie ma, ale w razie czego przy jakichś zrywach silnika, żeby nie ocierał blachę, tylko o ten plastik. Do it! No i teraz jak jest naciągnięty łańcuch, to wszystko pięknie, ładnie, elegancko się mija tutaj. Teraz na tapetę kierownica. To jest kierownica też z poprzedniego komara. Jak wszystko póki co tymczasowo. A kierownica w tym komarze będzie zupełnie inna. Najprawdopodobniej będę przerabiał tą, ale będzie dużo krótsza i pod innymi kątami w porównaniu do tej. I w innym miejscu zamontowana, tak że będzie, będą tylko tak naprawdę końcówki i kawałek tego łuku z tej oryginalnej, a reszta będzie przespawana. Ale to jest temat na osobny odcinek, więc nie zagłębiajmy się w to. Trzyma się. Przerzucić teraz jeszcze manetki potrzebuję, bo w takim układzie miałbym biegi z prawej strony, a nie chciałbym tak mieć.
Teraz manetka gazu. Biegałka, to co uwielbiam, wprost uwielbiam to regulować w komarze. To jest męka, a nie regulacja. Wszystko wstępnie mam ustawione. Jak widzicie, luz na skrzyni jest już znaleziony. To jest najważniejsze, żeby go odpalić, a później już resztę będę regulował. Teraz gaźnik. Tu jest kolejny problem. To znaczy, po pierwsze prowadzenie linki, ale to już inaczej puszczę. Tak to będzie mniej więcej. Tylko jest taki problem, że nie jest w poziomie przy tym ustawieniu silnika, co się spodziewałem, że tak będzie. I teraz albo przedłużę trochę króciec i go zrobię w ten sposób, albo druga opcja, wężyk, oczywiście prowizorka, do gaźnika na ciasno. Tylko nie wiem, czy na tym odpali, ale nie chcę po prostu sobie <laughs> dokładać roboty z dorabianiem króćca. Jeśli mogę na próbę e, po prostu wsadzić wężyk do tego i, i jeśli też odpali, to, to będzie ok. Dobra, jak to się uda i odpali na tym gaźniku, to jestem samozwańczym królem prowizorki. Spróbujmy. Działa. <laughs> Tak, kurwa, to jest to. Tak się robi prowizorki. Dobra, zostało mi już teraz tak naprawdę tylko naciągnąć łańcuch i ustawić koło w miarę na środku. I to będzie wszystko. Koło mam ustawione, napięty już łańcuch tak no dość, dość tak jak powinien być. I teraz wam pokażę jeszcze taki patent, mianowicie wspaniałe siedzenie.
Tak to szło? Chyba tak to szło. A dlaczego jest takie wspaniałe i takie prowizoryczne? Bo wszystko tu jest prowizoryczne, <laughs> hehe, nie. E, żeby nie ugiąć po prostu tego błotnika, który nie jest tu jeszcze przyspawany, jakbym siedział, to żeby go e, no, nie zniszczyć po prostu. To wszystko. Ściągam go i próbujemy odpalić. <laughs> Wreszcie. O skurwysyn, co ciężki. Op, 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 op. Ram. Projekt prowizorka skończony. Teraz tylko go odpalić i modlić się, żeby ruszyło i nie rozpadło się na części pierwsze.
No problem. It gets flooded. We'll just wait a few seconds.
I have a dream. One day.